W odcinkach 466 i 468 pokazywałem, jak wstawić podsumowania lub jakieś inne funkcje w puste komórki w danej kolumnie. Niestety problem pojawia się, jeżeli tych pustych komórek będzie więcej niż jedna. Wówczas spójrz, co się dzieje. Jeżeli każę teraz Excelowi przejść do pustych komórek, czyli robię to samo co wcześniej, Ctrl G, przejdź do specjalnie i mówię mu, aby przeszedł do pustych komórek, to zaznacza również te puste, które nie są pokolorowane, w których nie chcę mieć sum. Jeżeli teraz kliknąłbym Alt równa się, to Excel mi wstawi te podsumowania, niestety też w te puste komórki, których nie chciałem wypełniać. Jak to można obejść? Klikam Ctrl Z, mam zaznaczone wszystkie te puste komórki i teraz skorzystam z funkcji, której bardzo rzadko się używa w Excelu. Równa się czy liczba, przepraszam, czy.formuła. I teraz powiem tej funkcji, aby zadziałała na komórce, która jest wyżej. Zamykam nawias i teraz bardzo ważna część zabawy. Klikam Ctrl Enter, aby wypełnić wszystkie zaznaczone komórki taką formułą. Zwróć uwagę, że nie zablokowałem tego adresu C6, więc we wszystkich tych kolejnych komórkach ten adres się zmieni na odpowiedni w stosunku do danej komórki, czyli o jeden wyżej niż jest dana komórka. Sprawdźmy to zresztą. Klikam Ctrl Enter i spójrz, co mamy. Mamy prawdy i fałsze. Fałsze są w tych pozycjach, na tych komórkach, w których chcę mieć moje obliczenie, moje podsumowanie. Natomiast prawdy są w tych komórkach, które chciałbym zignorować. Więc co teraz <laughs> powiem Excelowi? Teraz nałożę na tę listę filtr, Ctrl-Shift-L, aby włączyć filtr. Powiem Excelowi, aby wybrał mi w tej kolumnie wartość te pozycje, w których jest wyświetlona prawda. Zaznaczam te prawdy i usuwam je. Zwyczajnie klikam Delete. Wyłączam filtr, Ctrl-Shift-L i spójrz, mam już tylko fałsze w tych komórkach, w których chciałbym, aby były moje podsumowania. I co teraz robię dalej? Znowu zaznaczam ten obszar, na którym chcę zadziałać. Klikam teraz znowu Ctrl. A mogę kliknąć teraz tak, albo Ctrl G, zrobić przejdź do specjalnie i powiedzieć Excelowi, aby przeszedł mi do komórek, które zawierają formuły. Klikam OK. Zaznaczy mi wszystkie te komórki. Albo drugi sposób, mogę zaznaczyć ten obszar, skorzystać z okienka znajdź, więc Ctrl F i powiem Excelowi, znajdź mi komórki, w których jest słowo fałsz. Tylko chciałbym, jeżeli kliknę znajdź wszystko, to zwróć uwagę, Excel wyświetla mi komunikat, że nie może odnaleźć takich danych, bo domyślnie Excel przeszukuje formuły, a nie wyniki działania tych formuł. Więc w tym polu zmienię opcję formuły na wartości. I teraz kliknę znajdź wszystko i zwróć uwagę, w okienku Znajdowanie i zamienianie. Pojawiły się wszystkie te komórki, w których w wyniku działania formuły występuje słowo fałsz. Aby je teraz wszystkie zaznaczyć, klikam w tym okienku znajdowanie i zamienianie na jednej z tych pozycji, a następnie Ctrl A, aby zaznaczyć je wszystkie. Teraz mogę to okienko zamknąć. Powiem Excelowi, żeby te wszystkie wartości mi stąd wyrzucił, więc klikam Delete i teraz w ich miejsce wstawiam podsumowania, więc lewy Alt i znak równości i Excel wstawił mi sumy w te komórki, <laughs> tylko w jedną komórkę w tych kilku pustych, które tutaj występowały.